Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy, drugiego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, wtorek. E, I mamy nowy sklep w Fortnite. Mamy trochę nowości, ale również mamy nadchodzącą prawdopodobnie jutro strzelbę z magazynkiem bębenkowym. Nie wiem, czy uda mi się już pokazać. Jest informacja na, na stronie tej głównej, do której się wcho-, na której się wchodzi. Także jutro, mam nadzieję, że ta strzelba trafi do nas jutro po update'cie. Jeśli nie, to być może w czwartek. Ale wygląda na to, że ona już jest od paru dni nam tak teasowana, także gratuluję wygranemu w dzisiejszym, w dzisiejszym konkursie, znaczy we wczorajszym konkursie, który to był Voxner, który napisał bardzo fajny komentarz o, o właśnie usunięciu jednej ze strzelb i zakwalifikował się dzięki temu do turnieju, jak również otrzyma grę. A na dzisiaj mam do was inne pytanie, też z tego, z podobnego rodzaju. Jaką lokację najbardziej chcielibyście przywrócić? Jaką lokację, jaka wam się podoba na, najbardziej? Ja bardzo miło wspominam, e, wspominam mm, na przykład Dzikie Moczary. E, ale to od was zależy, także proszę o komentarze, e, proszę o, o, o wpisy pod, pod filmem e, i oczywiście najlepszy wpis jak co dzień zostanie nagrodzony grą i zostanie e, zakwalifikowany do turnieju o PlayStation cztery. A teraz lecimy sklep. Siostra Łyby? Jak myślicie? Czy to jest siostra Łyby? Rozgwiazda? Taka mackowata i ma takie różne dziwne ręce, ma takie śmieszne z takimi przystawkami niebieskimi, przeźroczystymi. No taki dosyć, dosyć fajnie szczegółowy skinek i taki bardzo wodny. Nie wiem, czy mi się do końca uda. Nogi też ma takie płetw, płetwopodobne. <coughs> Przepraszam, płetwopodobne. Na, na plecach nosi ukwiał, przyjemnie hipnotyzujący. Cały ten zestaw nazywa się Rybna Dieta i jest to królowa rafy koralowej. Do tego jest lotnia, macki bitewne. No taka, taka oślizgła trochę. Doceń potęgę morza z bezpiecznej odległości. Macki bitewne. Latająca meduza.
I muszlowy młot, też z zestawu rybna dieta. To by pasowało do ryby ten, ten zbierak na pewno bardzo. Jak również ta lotnia na przykład. Także Epic wie, co tu robi. Dobrze, w sklepie mamy również jeszcze aksjomat z zestawu Trzecie Oko. Wyobraź sobie zwycięstwo. I z takim plecaczkiem. Wygląda jak jakiś nadajnik, czy coś takiego z antenką. Gotów do starcia. Plecak nazywa się Czynnik. Do tego mamy jeszcze rakietę, która była w sklepie wczoraj. Serwuje w wielkim stylu. Mamy jeszcze jedną nowość. To krabik, czyli też w wodnym, morskim stylu. To rozumiem, że to są szczypce, tak? Może będzie skórka jakiegoś krabowego zawodnika z czasem. Zobaczymy. Co tu mamy jeszcze? Mamy szczęściarza. Solidny kilof o wspaniałej osobowości. Śliskie łuski, czyli malowanie też takie lekko rybne. <laughs> Ja, ja ją mi tu, <laughs> mi tu wypisuję. I styl grzbietowy. Jako ostatnia emotka. Także to jest dzisiejszy sklep. Sklep Fortnite. Dobrze, moi drodzy, pytanie, tak jak mówiłem, jest, jaką lokację chcielibyście przywrócić na, na mapę. No i mm, zobaczymy się po południu, znaczy widzimy się o czternastej na, na live'ach, na live'ie z gier z widzami. Pogramy sobie w chowanego, pogramy sobie w oddziały. Pomyślimy, jak chyba wcześniej będę, wcześniej będę próbował tego zwycięzcę wylosować, dlatego że wieczorem jadę na, na, na lotnisko z żoną, więc nie ma mnie na wieczornych streamach. No ale to już jutro będziemy o tym rozmawiać. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. To był sklep na drugiego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, wtorek. Trzymajcie się. Hej, hej.